Damian Grabowski na gali Fight Exclusive Night 9 w roli gościa specjalnego, czy wsparcie dla twoich kolegów, z którymi trenowałeś?
Wiesz co, w roli gościa specjalnego.
Okej. Gość specjalny będzie jednym z dań głównych na karcie UFC. Chciałbym, żebyś opowiedział przede wszystkim, no, bardzo dobry rywal. 12 nokautów, o czym rozmawialiśmy przed chwilą. Doświadczony. No i walka daleka, daleko z domu. Dawno tego nie było, od domu.
Zresztą przede wszystkim się cieszę, że UFC mnie doceniło, bo nie startuję na gali UFC Fight Night, jak większość początkujących, tylko wrzucili mnie na galę numerowaną, a poza tym wrzucili mnie do kolebki wielkich gal MMA i wielkich gal boksu w Las Vegas, więc cieszę się i doceniam ten fakt. No i rywal, ja mogłem się tego spodziewać, wiesz, z bilansem 20 zwycięstw, dwie przegrane i byłem mistrzem M1 Global. Ja nie spodziewałem się nikogo, że tak powiem, gdzieś z Europy, czy nikogo takiego łatwego do przejścia. Wiedziałem, że to będzie albo gościu, który wschodzi na amerykańskim ringu, prawda, na amerykańskich galach, albo ktoś naprawdę bardzo mocny, więc tak, rzeczywiście rywal jest mocny, ale ostatnia walka, jak oglądałem z Czechem, to dawał się obalać, tylko że Czech nie potrafił tego wykorzystać na ziemi. No ja mam po prostu taki plan i już taki zamysł, tak głęboko wierzę w to, że jak go raz przewrócę, to już mu po prostu nie dam wstać do góry. Ground and pound, bardzo mocne poddania, ofensywne submission, to będzie to, co będę trenował do tej walki. Wiadomo, że nie będę się koncentrował tak bardzo na stójce, bo nie ma co się z koniem kopać. Jak gościu znokautował 12 osób, to siłę w ręce ma, więc ja się skupię na mocnych zapasach, na ground and pound i na submission i myślę, że jak przewrócę, to już po prostu nie dam mu wstać, nie?
A czy to będzie stara, dobra szkoła treningowa tam, gdzie trenowałeś, czy do tego pojedynku przygotujesz się coś specjalnego? No bo jednak to jest coś specjalnego, kolejny etap w twojej karierze.
Na pewno początek, bo generalnie ja trenuję od 1 lipca dwa razy dziennie. Zacząłem obóz od 1 lipca, obozy, bo myślałem, że będę walczył w październiku. Tak mi UFC na początku mailowo dało znać. Ale później to się przesunęło, więc jestem po 3 miesiącach ciężkich treningów. Teraz sobie robię 2 tygodnie lżejsze, żeby sobie zregenerować organizm. I od 15, od 20 listopada zaczynam znowu bardzo mocno. Do końca roku trenuję w Polsce, po świętach wyjeżdżam do Stanów.
Okej, powiedz mi na koniec, jak twoja nowa taktyka medialna skutkuje?
Jeszcze raz?
Jestem ciekawy efektów medialnych, otworzyłeś się bardziej, rozmawialiśmy, trochę żartowaliśmy na ten temat. Skutkuje?
Wiesz co, nie czuję, żeby to jakoś nie wiadomo jak skutkowało. Poza tym ja się nie otworzyłem, ja zawsze rozmawiałem, zawsze udzielałem wywiadów.
Ze mną tak, tak.
To, że nie zamieszczam czegoś na Facebooku swoim, to nie świadczy, że jestem zamknięty. Ja po prostu no tego nie robię teraz, nie robiłem, teraz to robię, ale nie ma to przełożenia na sponsorów, więc jest jak jest. Trzeba trenować i trzeba wygrywać. Skupiam się na tym, co pracodawca mi daje za walki, więc to jest dla mnie zarobek.
Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję, życzę miłej reszty imprezy i powodzenia.
Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za wsparcie, trzymajcie za mnie kciuki, dziękuję wszystkim sponsorom WeGree, Team 13, SFD. Dzięki wam bardzo.
Dziękuję, powodzenia.